Dzień dobry dla Państwa. Chcieliby pokazać jedno mieszkanie. To są agencja Realtor 3D i znajdujemy się w Walencji. 140 tysięcy euro za 64 metry kwadratowych. Tu są trzy sypialnie i jedna łazienka. Patrzyliśmy teraz pierwszą sypialnię. Mieszkanie się sprzedaje w całości bez meblów. Temu potrzeba później coś dokupić. Tak wygląda sypialnia. Następna, bardzo dużo sypialnia. Co mi się podoba, że mieszkanie jest pół na pół wyremontowane, tak. Tu są taki salon, bardzo dużo miejsca, to mi się podoba. Tak wygląda łazienka. Mamy dużą kabinę prysznicową i na biało jest wyremontowana. Łazienka jest super. Obok mamy taką kuchenkę, też jest na czysta, posprzątana. Można nic nie robić tutaj. Jakby Państwo chcieli na wynajem, to jest super, a dla siebie może coś tam gdzieś wymalować, troszeczkę potrzeba, tak? I jedziemy dalej, jeszcze jedna sypialnia, tu potrzeba dokupić łóżko, jasne, że... Ale widać, jakie są ściany. Mamy jeszcze dodatkowo w tym mieszkaniu terasę. Teraz pokazuję jaką, bo to jest pierwsze piętro, tak? Tak wygląda terasa, możemy coś postawić jeszcze tam dodatkowo. Dużo miejsca i obok mamy jeszcze takie miejsce, żeby coś sobie poskładać, gdzieś może z 6 metrów kwadratowych, ale są bardzo elegancko do tego mieszkania. Co mi się podoba, że jest wyremontowane wejście do tego budynku i postawiona nowa winda. I tak wygląda sam budynek na zewnątrz.